Cześć, witam wszystkich na kanale Synchron Tarot w czytaniu kart Tarota na czas przejścia Słońca przez znak Wodnika w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I będzie to czytanie dla Ciebie, drogi Skorpionie. Tak więc jeżeli masz mm, Słońce, Księżyc, Ascendent w Skorpionie, to to czytanie może z Tobą rezonować w jakiś sposób. Bardzo, bardzo Wam również dziękuję za wszystkie dotychczasowe subskrypcje, za, za łapki w górę, za komentarze, jeżeli takie zostawiacie. Tak więc jestem niezmiernie wdzięczna za odzew, który, który jest. I zanim przejdę do czytania i będę tasować jeszcze karty za chwilę, to poproszę Cię, byś sobie spoczął tak wygodniej, drogi Skorpionie, i zamknął oczy i zastanowił się, z czym przychodzisz na to czytanie. Jakie masz intencje, czy jaką masz intencję, czego chciałbyś dowiedzieć się od przekazu, który za chwilę popłynie. Tak więc ja zabieram się za tasowanie, a Ty proszę właśnie wyraź tę intencję, z którą przychodzisz. Ok. Dobra. Mamy kartę śmierci, dziesiątkę mieczy i głupca. Skorpionie, to jest dla Ciebie doskonała informacja. Chociaż y, wizerunki na tych kartach y, śmierci i, y, i dziesiątki mieczy mogą wzbudzać, y, mogą wzbudzać jakiś niepokój, to to jest naprawdę doskonały układ. A dlaczego? Już Ci mówię. Najpierw karta śmierci. Jest to również Twoja energia, drogi Skorpionie. I Ty doskonale wiesz, jak tę energię obsługiwać. Jest to energia transformacji. Jest to energia takich, takiego głębokiego, takiej głębokiej zmiany, którą być może przechodzisz albo będziesz przechodzić. Być może ta zmiana właśnie zacznie się teraz, w tym miesiącu, kiedy Słońce będzie w Wodniku.
Nie należy bać się tej zmiany, bo ona naprawdę przynosi ci coś nowego. Często człowiek ma takie obawy, że teraz się coś zmieni i będzie zupełnie inne niż było. Ale mm, karta śmierci, czy też energia tej karty, to nie jest taka zmiana, wiesz, z dnia na dzień, że nagle coś się wydarza i, yy, i na początku wali nam się świat. Nie. To jest yy, zmiana bardzo powolna. Ona zaczyna się, yy, ona zaczyna się, może nie powiem niewinnie, ale, yy, ale ty już pierwsze takie yy, tej echa tego, że zaczyna się zmieniać twoje wnętrze, możesz już y, odczuwać, czy, y, czy możesz już zauważać, czy to będzie w sobie, czy to będzie w twoim otoczeniu również, w twoim podejściu do, do pewnych spraw, do pewnych rzeczy, do ludzi również. I, i będziesz, y, i, i ta zmiana zazwyczaj przynosi coś, co musimy zostawić y, i pożegnać, żeby zrobić miejsce na nowe. Karta śmierci, ona przynosi dobrą dla nas zmianę, bo my, coś w nas odchodzi, jakaś część nas, czy to będą nasze przekonania na przykład, czy coś, co wzbudzało nasze emocje, za chwilę czy za jakiś czas już tych emocji nie będzie wzbudzać, bo to w nas już wygasa, yy, przerobiło się, tak? Albo yy, już nie będzie nam to potrzebne yy, dalej i, i ty możesz to mieć tego świadomość, że właśnie tak jest. Na przykład do tej pory, nie wiem, zamartwiałeś się, co będzie dalej z, z, z jakimś aspektem twojego życia i coś się tam wydarzyło i już, i już te emocje się zmieniają. Może spojrzysz bardziej optymistycznie na, na to, czy po prostu nie będzie już cię to tak nękać albo wzbudzać właśnie jakichś emocji. I ta zmiana jest głęboka i na stałe. My boimy się zmian, choć tak naprawdę całe nasze życie jest wielką zmianą, ponieważ zmieniamy się codziennie. Codziennie dostajemy jakieś informacje, zbieramy informacje, ten wszechświat na nas wpływa. Może to ta zmiana nie jest taka oczywista i widoczna, ale jest. No, nasze komórki się starzeją, obumierają, yy, powstają nowe i tak dalej, i tak dalej.
Tak więc to jest właśnie taka energia transformacji na głębokim poziomie. I coś, co było dla ciebie przykre do tej pory, zaczyna już odchodzić i ty już dostrzegasz to słońce tam po drugiej stronie rzeki. I chociaż, chociaż kiedy żegnamy jakąś część siebie, to nasza psychika mm, jakby chce ją zatrzymać, a, a ta część i tak odchodzi, bo to jest naturalna kolej rzeczy. I wtedy możemy czuć się smutni, wtedy możemy czuć się zranieni. Natomiast, natomiast gdzieś tutaj pojawia się już to nowe i masz kartę głupca. To jest po prostu ewidentnie, jesteś na jakiejś takiej wyraźnej granicy czegoś, co odchodzi i czegoś, co ma się zacząć. Ten głupiec tutaj, on, on może spowodować, że ty nie będziesz patrzeć, <clears throat> przepraszam, na te dziesięć mieczy wbite w plecy tej postaci, która tu leży, <clears throat> tylko przez, przez, mm, przez ostrza tych mieczy ty już widzisz to wschodzące słońce tam na horyzoncie. I często mm, mnie ta karta się pokazuje, kiedy czuję się jak w więzieniu, że y, nie mogę wyjść z jakiegoś, z jakiegoś takiego przykrego dla mnie okresu. Mm, I wtedy skupiam się i, i, i wyobrażam sobie, że te ostrza tych mieczy y, są tak jakby kratami, natomiast y, spoza nich widać już to słońce i tylko trzeba znaleźć w sobie siły i sposób taki, y, żeby trochę ograć swój umysł, żeby to słońce dostrzec. Karta głupca. Jestem bardzo ciekawa, co jeszcze za chwilę tutaj wyjdzie na, na stół. Ale ta karta głupca, ona, ona obiecuje coś nowego. I ty, jako że być może właśnie coś przykrego kończy się w twoim życiu i na tym będzie polegać ta transformacja, że ty chcesz się uwolnić od tych trosk, od tego poczucia zranienia, że ktoś ci wyrządził krzywdę, albo słowem, albo czynem.
Nie wiem, nie, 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 nie wiem, jakie jest twoje życie, tak więc można to przypasować do różnych aspektów. <clears throat> Ale ta karta głupca zapowiada coś nowego i coś nieznanego i coś niespodziewanego. Czy będziesz chciał wskakiwać, zanim się skończy transformacja, zanim poczujesz, że to już jest koniec, w coś nowego? Nie wiem, to zostawiam Tobie, natomiast gdzieś właśnie mm, ten nowy cykl już ma ochotę się rozpoczynać, albo przynajmniej pokazać Ci, że jest, tak? Czyli ta nowa faza, kiedy kończysz coś, to już możesz dostrzegać, że jest coś nowego przed tobą. Ale dobrze to tu wygląda. Zobaczymy, co dalej. Co jeszcze dla Skorpiona. No, tak, w tobie już jest siła woli do zmiany yy, i zaczęcia czegoś nowego. I twoja dusza, czy twoje wnętrze już mówi, ja już zostawiam ten ciężki okres za sobą. Czyli tutaj mamy do powiedzenia, że mm, to, co było, y, już się kończy. To, co było przykre, już się kończy. Natomiast ty albo jeszcze dokończysz tę transformację, albo po prostu y, jesteś już po niej. To jest, to jest, to jest tutaj ewidentne, że jesteś na jakiejś granicy i ty już chcesz czegoś nowego i jesteś do tego gotowy, zbierasz powoli zasoby, czy twoje wnętrze mówi ci jeszcze to, jeszcze to, jeszcze jest ci potrzebne to, do tego, żeby rozpocząć na nowo, ale ty już teraz będziesz podchodzić do tego inaczej niż, niż wcześniej, ponieważ jesteś wzbogacony o nowe doświadczenia, o nowe zasoby, nową emocjonalność w stosunku do tego aspektu, który tutaj się zmienił albo zmienia. Tak więc bardzo optymistycznie to tutaj wygląda. Natomiast kiedy to się zacznie?
Patrzysz, ym, mam wrażenie, że nie możesz już się doczekać, kiedy to się zacznie, kiedy ten, te, ta, ta, ten ciężar tej zmiany, bo y, dziesięć mieczy i, i, y, i karta śmierci, one mają w sobie taki ciężar emocjonalny. I ty już zapewne czekasz, aby ten ciężar minął, aby, y, aby już po prostu było lżej. I, i właśnie w tym miesiącu możesz, możesz odczuwać jeszcze, jeszcze to, że mm, jeszcze nie pora na to, żeby ruszyć dalej w tym miesiącu, ale ty już tę siłę woli w sobie masz. Ty już nosisz w sobie jakąś inspirację, bo zobacz, tu masz kartę głupca, a tu masz maga. I ten mag mówi do ciebie, okej, okay, zbieraj wszystko to, co ci będzie potrzebne na nowy cykl, tak? Na nową, na nową fazę twojego życia, kiedy, kiedy to, co przykre odejdzie, kiedy to, co już się zmienia w tobie, będzie teraz potrzebne do tego, aby, aby iść dalej, żeby zacząć coś nowego, żeby zacząć coś fantastycznego. I tak jak powiedziałam, masz w sobie wolę do tworzenia tego i masz w sobie inspirację. Mogą to być również takie informacje, które płyną z twojego wnętrza. Natomiast y, mm, siódemka denarów to jest taka karta szacowania również, karta oczekiwania. I, y, i zbierasz te plony z poprzedniego, y, z poprzedniej fazy mm, i zastanawiasz się, co, co z nimi zrobić, ale również w tym układzie to może oznaczać takie oczekiwanie na to, żeby ruszyć do przodu, na, na czekanie na najlepszy moment, żeby, żeby już zacząć coś nowego, żeby to stare już od ciebie odeszło, żeby już nie miało jakby siły, siły tego głosu, który jeszcze w tobie gdzieś tam tkwi z tej, z tej transformacji, żeby nie zabierać ze sobą do tego nowego cyklu tych krzywd, które, które ciebie spotkały, tych, tych złych emocji, złych myśli i tak dalej. Ja wiem, że ciężko jest zamknąć jakiś bolesny czas w naszym życiu, czy pożegnać jakąś osobę, która wyrządziła nam krzywdę, a nadal jesteśmy z nią emocjonalnie blisko. I nie mówię do tego, że akurat tak jest w twoim życiu teraz, ale daję taki przykład. I, mm, I właśnie yy, wtedy jakby blokujemy sobie to nowe, tak? Blokujemy sobie te inspiracje, blokujemy sobie otwarcie się na coś innego, na coś nowego. Natomiast jeżeli, jeżeli, jeżeli damy sobie albo damy tej osobie odejść, czy tej sytuacji z naszych myśli przynajmniej, zajmiemy się czymś nowym, no to ten proces nastąpi po prostu szybciej i a my będziemy bardziej zadowoleni, będziemy bardziej korzystać z życia i będziemy szczęśliwsi po prostu. Ok, zobaczmy, co jeszcze mamy. Bardzo obiecująco to wygląda, drogi Skorpionie, ale daj sobie szansę na to, aby to, to co cię bolało, już, już pożegnać. I spojrzeć na to, na to wschodzące słońce tutaj, na tej dziesiątce mieczy z optymizmem. Nawet jeżeli jeszcze czujesz się taki przygnębiony, przygnieciony, ten ciężar zmiany jeszcze, jeszcze ciebie dotyka. Ósemka buław. Myślę, że dasz sobie tę szansę, drogi Skorpionie. Ósemka buław to jest nagły ruch do przodu. Informacje, które pozwolą nam <clears throat> odbić się od jakiejś takiej, od przygnębienia, inercji, od nic nie robienia. To są, y, możesz nawet czuć takie lekkie oszołomienie, że, y, że coś się pokazuje, jakaś, jakaś nowa rzecz, y, nowa sytuacja, nowa osoba y, i ty masz ochotę w to wejść, do czego będzie cię namawiał, namawiało twoje wnętrze. Jesteś zainspirowany tym czymś nowym, ale jeszcze możesz, jeszcze możesz się wahać, albo ten moment jeszcze może ci się wydawać niewłaściwy, o czym mówi siódemka denarów, natomiast tutaj, tutaj yy, chyba potoczy się to wszystko bardzo szybko i tylko twoja decyzja, czy wejdziesz w to nowe, czy jeszcze, jeszcze zechcesz poczekać. Yy, Możesz by, czuć się również zaskoczony, bo sytuacja, która, yy, która jest wokół ciebie, może ci pokazywać, że, że nic tak naprawdę się nie dzieje, ale za chwilę, ale za chwilę może się dziać. I tak jak powiedziałam, może ci się <laughs> troszeczkę zakręcić w głowie, drogi Skorpionie. Zobacz, jaka tutaj jest, jaka tutaj jest w ogóle, jak to się mówi, różnica.
Chcę Ci coś pokazać. Patrz. Między tymi dwiema energiami, a tymi dwiema. Położymy je odwrotnie. Te odchodzą, te przychodzą. Tak więc życzę Ci wszystkiego dobrego, drogi Skorpionie. Niech transformacja przyniesie Tobie e, taką zmianę, z której będziesz zadowolony i przyniesie Ci ona szczęście. Dziękuję, trzymaj się, cześć.